Medytacja wnosi do Twojego życia siłę wolności od pełnego utożsamienia z myślami. To potężna siła, która pomaga realizować wartości. Jeżeli Twoją wartością jest osiągnięcie celu w jakiejś dziedzinie, medytacja pomoże Ci przezwyciężyć opór umysłu, negatywne myśli, brak motywacji, brak wiary w siebie, zwątpienie, prokrastynację i tak dalej. Jeżeli Twoją wartością jest samoakceptacja i wyluzowanie, medytacja pozwoli Ci zignorować myśli, że musisz zostać człowiekiem sukcesu, że musisz być lepszy, że musisz ciężko pracować i doskonalić się, bo jesteś za słaby, nie taki, że musisz stać się lepszą wersją samego siebie. Wszystko zależy od Twoich prawdziwych, głębokich wartości w danej chwili. Medytacja to tylko źródło siły wolności.